Siemanko, jestem zalus17, a to jest kolejny odcinek z farminga. W tym odcinku chyba zrobimy kontrakt, bo tutaj pracownik kultywuje, później będzie siał te dwa pola. W sumie już może siać tak naprawdę. Tak naprawdę może już siać. A, bo to dobra. Tyk. A, tu jest. Może znów rzepak? Albo na dwóch. Nie no. Pojęć mi. A, jęczmień. No dobra. To tak. Znalazłem tutaj kontrakt za 15. Nie mam tej żniwiarki, to by było życzymy ten, ale szybciej tym pójdzie, tylko dwa obniży, czyli około ze 13 tysięcy. No to. I to jest pole 15, a to w sumie nie jest aż tak duże. O. Fajny kombajn. Może niedługo będziemy mieli. Szczerze, czy potrzebna ta? Jadę tak. Nie, nie, nie. Rozłóż kombajn. Ale on duży jest. Masakra. A, kiedyś na pewno będzie nas stać. Przy okazji możecie zostawić łapkę w górę, subika, komentarz i wbić na Discorda, Twitcha. Jeśli wam nie wystarcza tu farminga, to mam jeszcze oddzielny kanał farmingowy, też w opisie. Dobra, to jest to, tak? A nie, bo to ósemka, to jeszcze. Teraz zatrudnimy pracownika na razie i jadę po John Deere'a, przyjadę i wtedy będę sam już kosił. Znaczy jak się da pracownika, bo szczerze to nie pamiętam. Już dawno tych kontraktów nie robiłem.
Słoneczny. Uuu, one duże strasznie. No. Można? Ty, czekaj, bo jak on kosi. Albo dobra, niech kosi jak tego. Później się poprawi to. No tak, bo on prosto. No dobra, niech na razie tak kosi. Bez obciążnika. Też fajny ten John Deere. Wreszcie w 19 są najlepsze marki. John Deere i Claas. No, od początku chyba każdy chciał John Deere'a i Claasa. Tyle lat, masakra. Ale ważne, że już są. Ważne, że są. Mam nadzieję, że w kolejnych, jak wyjdzie kolejny FS, no to też będą, bo na przykład Ursusa, no to... No i szkoda właśnie. Nie wiem, albo licencji już nie mogą, albo nie wiem, dlaczego usunęli. Przecież w 13 był dodatek Ursus, a w 15 jeden tylko był. No i od 17 już w ogóle nie ma Ursusa. A teraz nawet żadnej maszyny nie było, trzeba mody zgrywać tutaj do bel, przyczepy, masakra. Nie wiem, co się stało. Już 5%? Nie wiem, czy całe pole aż dokładnie będzie trzeba. No dobra. I gdzie on jest? Dobra, jedź na miniaturkę. To będzie. Dobra. Jedziemy. No szybko zapełnia. No, leci ten słonecznik, ale coś czuję, że jakoś do końca nie był pryskany.
A nie, tu zrobili, że tak. No i wreszcie zrobili, że ta rzeczka jest na tym polu, a nie trzeba było mody zgrywać. Dobra, wezmę tu większe, bo jak coś to tam się podjedzie, to tam tylko będziemy ciągle tak kręcić, a tutaj większymi ty procent. I zawieź restauracja to jest tutaj. To nie jest tak daleko, ale w sumie elewator i wschodnik. No trudno. Tak naprawdę mogę maszynę od tego wziąć i kosić na twoim polu. <laughs> Tak robili niektórzy, ale to dla mnie jest no tak nieuczciwe. Wolę jednak samemu tak robić. Jakiś maszyn, a nie kraść. To jest złodziejstwo już, no. Dają, żeby skosić na te pole, a ty kosisz na swoim. Też ładna animacja. Jest dym, to cały czas był najlepszym. A teraz Klas jest najlepszy.
O, nawet tu są w tych. To tego nie wiedziałem. A, bo tu ucinają, a tu jeszcze te resztki wywalają. Nie, no to jednak chyba całe trzeba. Nie wiem, czy... Oj. No, na pewno całe będzie trzeba. Niestety. Ale no, i tak tam sieją, kultywują, no to przy okazji. Zawsze muszę wreszcie te drzewo wywieźć stamtąd. Bo chyba już wszystko tam pociąłem. 12 O mój Boże, myślałem, że my to skończymy na odcinku, a tu nawet połowy nie zrobię. Nie, no tak z mapy się wydaje nieduże te pole. To co dopiero ta ósemka. O. Masakra. Uj.
1000 na minusie. Mam. O! Nasypałem. Trawa jest, ale... No już 14 minut, no to już poza odcinkiem dokończę. Więc dzięki za oglądanie, daj łapkę w górę, daj suba, komentarz, wbij na Discorda, fanpage'a, Twitcha, kanał z farmingiem i do następnego, cześć!